Od niedawna na HBO Max można obejrzeć film Diuna. Ja co prawda nie wybrałem się na niego do kina, ale postanowiłem nadrobić to w domu. I dzisiaj opowiem i o filmie, i o książce właśnie. I zachęcam Was do tego, aby ją przeczytać, czy to przed obejrzeniem filmu, czy też jak już go obejrzeliście. Zapraszam. Diuna Herberta ukazała się ponad 50 lat temu. Ja sam pierwszy kontakt z tą książką miałem na studiach, kiedy przypadkiem zauważyłem ją w bibliotece uczelnianej na półce z nowościami i wziąłem sobie właśnie wtedy do czytania. I wspominam to pierwsze czytanie Diuny bardzo dobrze. Teraz wróciłem do niej przy okazji obejrzenia filmu. Główny bohater książki to Paul Atryda, 15-letni syn władcy planety Kaladan. I poznajemy go w sytuacji, kiedy musi się przeprowadzić. Jego ojciec dostał nakaz objęcia we władanie nowej planety, Arrakis, zwanej też Diuną, aby tam dopilnować interesów imperatora. Paul musi się przenieść razem z całą rodziną i nauczyć się na nowo żyć w tym zupełnie innym miejscu, bo o ile jego planeta rodzima była pełna wody i życia, to Diuna jest miejscem niezwykle niebezpiecznym i nieprzyjaznym dla wszelakiego życia. Wszyscy walczą tam o wodę. Zasób ten jest dla mieszkańców czymś niezwykle cennym, wręcz czczonym religijnie i cała ich kultura obraca się właśnie wokół tego tematu. Jak nie marnować wody, jak zapewnić sobie przeżycie. Z początku te zmartwienia o przeżycie ze względu na wodę będą dla nas jednak drugorzędne, bo skoncentrujemy się na tym, że wobec Atrydów ukruto spisek, aby pozbyć się właśnie władcy i całej jego rodziny, a całe to przekazanie nowej planety jest właśnie sposobem, aby wciągnąć całą rodzinę w pułapkę. I przyznam, że gdy czytałem po raz pierwszy Dune, to właśnie ten spisek i te knowania zrobiły na mnie największe wrażenie, bo niemal na samym początku dowiadujemy się, kto spiskuje przeciw Atrydom oraz jak zamierza doprowadzić do ich upadku, a z drugiej strony widzimy też Atrydów, którzy zdają sobie sprawę z tego niebezpieczeństwa i próbują mu przeciwdziałać. Niemal od samego początku wiemy, kto zdradzi Atrydów, ale cały czas się łudzimy, cały czas żyjemy nadzieją i kibicujemy głównym bohaterom, żeby im się udało. A co się wydarzy, to zapraszam do czytania. Świat przedstawiony w Dune jest ukształtowany przez dawne wydarzenia, które są często wspominane przez bohaterów I z nich wynika właśnie na przykład to, dlaczego w odległej przyszłości nie ma komputerów, nie ma sztucznej inteligencji, a ludzie używają dość prymitywnych narzędzi w czasie walki, bo walka opiera się na mieczach, sztyletach i tym podobnym sprzęcie. To wszystko na łamach tej książki zostanie nam wyjaśnione, ale nie w taki sposób nachalny, nie tak łopatologicznie, tylko będziemy musieli to wszystko wysnuć z rozmów głównych bohaterów. Narrator nie traktuje nas tutaj jak idiotów, on pozwala nam odkrywać na własną mękę to kosmiczne uniwersum i po kawałeczku je poznawać. Muszę przyznać, że klimat tej książki jest naprawdę niepowtarzalny, bo jeśli pomyślimy o jakichś historiach dziejących się w kosmosie i od razu przyjdą nam na myśl Gwiezdne Wojny czy Star Trek, no to tutaj będzie to pokazane w zupełnie inny sposób. Kosmos w tej książce jest cichym, zimnym miejscem, a podróże przez tą pustkę wywołują zupełnie inne emocje niż na przykład gdy oglądamy Gwiezdne Wojny i przemieszczanie się floty rebeliantów. Człowiek tam jest ledwie drobinką. Od razu przypomina mi się fragment Diuny, w którym jest opisana podróż na Arrakis, gdzie powiedziano, że cała flota Atrydów została załadowana do ładowni frachtowca kosmicznego gdzieś tam do kąta, tak żeby nie zawadzać w przewożeniu ważniejszych ładunków. Cały ten obraz wyłaniający się i z książki, i z filmu jest niezwykle przytłaczający, ale kosmos chyba powinien taki być. Zupełnie inaczej też jest przedstawiona sama walka na innych planetach, bo jeśli sobie przypomnimy, nie wiem, choćby Wojny Klonów, gdzie jest to wszystko takie widowiskowe, dużo wybuchów, bohaterskich akcji i tak dalej, no to tutaj ten obraz jest zupełnie inny. Od razu przypomina mi się scena, w której Gurney Halleck prowadzi wojowników Atrydów do walki. I do tego wszystkiego w filmie pojawia się ta muzyka, która stwarza niesamowity klimat. I od razu co pomyślałem, no świetnie, to jest w końcu coś innego niż Hans Zimmer. Potem się nieco zdziwiłem na stronie Filmwebu. Dlaczego warto przeczytać tę książkę, jeśli widzieliśmy już film? No, wielu rzeczy po pierwszym obejrzeniu mogliśmy nie zrozumieć, na przykład czym są czerwie, jak działa przyprawa, w jaki sposób Atrydzi próbowali uchronić się przed zdradą. I film ledwie napomina o tych rzeczach. A to jest tylko takie ślizganie się po powierzchni, a prawdziwą głębię odkryjemy czytając książkę. Wszystkie wyjaśnienia wyjdą właśnie z rozmów bohaterów. Film ze względu na swoją objętość nie może wyjaśnić wielu rzeczy i z tego powodu myślę, dobrze jest przeczytać sobie tę książkę, a jak ją przeczytacie, nawet jeśli już widzieliście film, to pewnie wrócicie do niego drugi raz, aby docenić te rzeczy, których nie zauważyliście przy pierwszym oglądaniu.
Diuna to pierwsza część całej serii książek, ale jeśli spodoba Wam się pierwsza część, to przy drugim tomie możecie doznać pewnego szoku, bo jego akcja będzie działa się kilkaset lat później i nie spotkamy w niej żadnych znanych nam bohaterów z pierwszej części i jest to zupełnie, wydawałoby się, odrębna historia. Dlatego wiele osób, którym się spodoba Diuna, jeśli sięgną po drugą część, no to niestety od niej odpadną. Ale nawet z tą świadomością, że nie nastawiamy się na całą serię, warto przeczytać Diunę, bo jako całość stanowi świetną historię. Warto też zaznaczyć, że film dociera mniej więcej do połowy tego tomu i to, co zobaczymy za jakiś czas w kinie, to będzie kontynuacja właśnie tej historii z pierwszej części. Więc jeśli kogoś interesują dalsze losy Paula i nie chce się mu czekać na film, no to z książki dowie się wszystkiego. Książka ta jest dla starszego czytelnika, przynajmniej co najmniej starszej młodzieży i wynika to z tego, że świat jest niezwykle brutalny, a ludzie go zamieszkujący są dość bezwzględni i wydaje mi się, że nie widać tego jakoś mocno w filmie, ale w książce to już dość często wychodzi. Jeśli chodzi o dostępność książki, no jest dostępna w bibliotekach i w księgarniach. W tych pierwszych jest ten problem, że no jak to po filmie, po premierze jest rozchwytywana, więc dość ciężko ją dostać. Ja sam zastanawiałem się nad wypożyczeniem z biblioteki, bo nie posiadam własnej wersji, ale na szczęście Karolina mnie poratowała i mogłem sobie przeczytać tą oto książkę, za co bardzo jej dziękuję. Jeśli zdecydujecie się na e-booka, no to niestety nie ma go dostępnego w wersjach abonamentowych. Można go sobie kupić, ale niestety jeśli, nie wiem, macie abonament na Empik Go czy na Legimi, no to w ten sposób jej nie przeczytacie. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten film. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do przeczytania Diuny, nawet jeśli widzieliście już film. No i tyle. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie, żeby podesłać ten film znajomym, podzielić się nim na mediach społecznościowych. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.